Czym jest rewolucja? Szamani z jednego języka pierwotnego wytworzyli tysiące nowych, aby skuteczniej manipulować podzielonym, nie mogący się porozumieć społeczeństwem, pozbawianym na raty równości i wolności oraz tożsamości. Należy się zastanowić nad każdym wypowiedzianym dookoła was słowem, które są wam wpajane w procesie wielowymiarowego wychowania i edukacji lustrzanej. Słowa te uczą was korzystnych dla władzy kłamstw historycznych, religijnych, politycznych, naukowych, za pomocą których można was podzielić, wyhodować na wiernych robotników oraz wojowników, których można zarżnąć w procesie tworzenia interesu strachów. Rewolucja to ideologia zamkniętego kręgu władzy, moc seksualna, moc strachu, moc alchemiczna, moc monopolu, który zmienia tylko użyteczne nazwy propagandowe na przestrzeni dziejów. Niech żyje szaman, wódz, król, cesarz, papież, towarzysz, pan. Skąd to wiemy? Rewolucja, revolutions, revolutio, rewolwer. Rewolucja to sprytna sztuczka marketingowa, która dla rozprężenia panującego ucisku społecznego zmienia naprzemiennie ekipę rządząca w celu stworzenia wiecznego, dualnego kręgu władzy, wybranych jednostek na plebsem, który nieświadomie utrzymuje powyższą elitę, tworzącą wieczną ideologię kast hierarchicznych. Ktoś inteligentny, ukryty za kulisami tryptyku, tworzy teatr wiecznych, pozornych zmian, polegający na ekscytującym programie i ciągłej zmianie dekoracji ustrojowej, religijnej oraz poglądowej. W owym teatrze pracują dobrze opłacani najemnicy i walczący o miejsca na widowni niewolnicy, którzy nigdy nie mają prawa opuścić owego teatru, będącego w rzeczywistości jaskinią platońską. Ale skąd to wiemy? I co trzeba zrobić, aby za pomocą dostępnych źródeł informacji dojść do tego typu wniosków? Otóż, reguły walki są ogólnie dostępne, jednak zajęty walką o przetrwanie plebs nie ma czasu dobrać się do wiedzy opartej na logice. Więcej szczegółów. Żadne przymusowe obalenie rządu lub tak zwanego porządku społecznego na korzyść nowego systemu zwane rewolucją nie wynika z działania społecznego, lecz z ideologii wybranych jednostek, pragnących wykorzystać aspekt społecznego niezadowolenia. Cały ten wybitny, trwający od tysiącleci spektakl został stworzony na początku egzystowania kultu z miasta Ur, czyli dzisiejszej kultu R Y. Pierwowzorem podziału władzy są tak zwane prabyty, czyli archonci, zwani też ciałami niebieskim, wywierającymi konkretny, okresowy wpływ falowy na ludzkie ciała i umysły. Przeniesienie tego działania zostało zaplanowane przez szamanów, którzy pragnęli odgrywać rolę gwizd, idoli, archontów, a wśród nieświadomych i zastraszonych ludzi. Wpływ ciał niebieskich na ludzi został zastąpiony wpływem narkotycznym, seksualnym oraz wpływem siły, manipulacji i prawa stanowionego. Nad ziemią powstało nowe wirtualne sklepienie niebieskie, nowy królewski łuk, składający się z fetyszy tytułów, pozycji i ran, C O wytworzyło nieboskłon sitw rodów konstelacji, w których lśnią gwiazdy władzy. Bunt, rozruchy, walka klasowa, powstanie, strajk, rewolucja nie dotyczy buntu społeczeństwa przeciw władzy, ale władzy przeciw społeczeństwu. I obyś to wreszcie zrozumiał.
Rewolucja francuska, rewolucja socjalistyczna, marksizm, chrześcijaństwo, islam, buddyzm, demokracja przyniosły kolejny raz zwycięstwo władzy elit. Nad plebsem zmieniają się tylko formy kar i kontroli i nazwy, formy zostają zdekonstruowane, przekształcone i obrócone, abyś mógł widzieć tylko jasną stronę nowego księżyca. Rewolucja to reorganizacja, redystrybucja, restrukturyzacja, reforma, reorientacja, która dezorganizuje łączność społeczną w celu zniszczenia ewentualnego, niezaplanowanego oporu, mogącego położyć kres ideologii władzy człowieka nad człowiekiem. Rewolucja to celowy kataklizm, zakłócanie prawdy to wstrząs psychologiczny, polegający na zasadzie określonej ilości anomalii, które może dostrzec człowiek w celowo wywoływanym chaosie. Na ten przykład rewolucja technologiczna doprowadziła do chaosu, w którym nieświadomy manipulacji człowiek nie wie, co wybrać w natłoku nikomu niepotrzebnych funkcji, liczb i danych. Rewolucja, jej etymologia pozwala dojść do sedna sprawy. Instancja obrotowa. Większość z Was nigdy nie spotkała się z pojęciem instancji obrotowej, a szkoda, ponieważ za pomocą tego sprytnie skonstruowanego sloganu można dostrzec funkcję rewolucji w polityce, kościele, technologii czy nauce. Powiedzmy, że nasze nowe poznane sformułowanie wypowiemy w następującym zdaniu. Jedna rewolucja na sekundę. Oznacza to pojedynczy obrót, wir, cykl, obwód, kadencja, okrążenie. Oczywiście jeszcze nie jest to dla Was zrozumiałe, więc spróbujmy jeszcze bardziej zbliżyć się do prawdy za pomocą kolejnego zdania. Jedna rewolucja na pięć lata, cztery lata, dożywotnio i tutaj możemy dodać kolejne zdanie. Sejm zmienia się raz w czasie kadencji rewolucji prezydenta, czy możemy podstawić w to miejsce ciała niebieskie? Bezapelacyjnie tak. Ruch obiektu w kolistym lub eliptycznym przebiegu wokół drugiego lub wokół osi lub środka. Rewolucja wokół osi obrotu, to co uważacie za reguły konstytucyjne, prawne czy religijne, jest magią, wychodzącą wprost z astrologii. Ktoś się toczy, orbituje, krąży, wiruje dookoła kogoś innego, tempo rewolucji na Ziemi zależne jest od tempa zaplanowanych zmian kastowych, definiujących nowe nazwy komercyjne ustroi czy religii. Tempo rewolucji na Ziemi wyznacza pojedyncza orbita jednego obiektu wokół drugiego lub wokół osi lub środka. W pobliżu równika Słońcu zajmuje około dwadzieścia sześć dni, aby ukończyć jedną rewolucję. C O wyznacza waszą rewolucję. Co miesiąc dostajecie wypłatę, wasza orbita łączy się z orbitami innych ludzi, pracodawców. Wszyscy krążycie wokół Słońca ideologii państwa, tworzącego uzależniające oddziaływania w każdej sferze cywilizacyjnego życia. Aby zniszczyć jakąkolwiek ideologię, należy zniszczyć cały system słoneczny, C O zniszczy wszystkie formy rewolucji i e-rewolucji. Etymologia. Rewolucja pochodzi od staroangielskiego i starofrancuskiego revolutio i revolver, C O oznacza obracać się. W sferach. Wszystkie gwiazdy firmamentu władzy obracają się w dobrych sferach nowych bytów niebieskich i ich fetyszy, określających ich status społeczny. Wszystkie gwiazdy wirują dookoła siebie, a wokół nich tańczą, orbitują i podróżują inne gwiazdy, tworząc realia, do których tęsknią obserwujący gwiazdy przywiązani do szarości życia niewolnicy.
Niewolnicy traktują władzę jako najwyższy i najważniejszy element ich życia, Słońce, Księżyc, Saturn piąty po Bogu, ponieważ to gwiazdy tworzą ideologię państw, praw stanowionych, manapali i cyrografów, pchających człowieka do życia wiecznego, opartego na karmie negatywnej. Oznacza to, że gwiazda gwiazdą w nowym życiu pozostanie, a niewolnik na zawsze pozostanie w piekle, raju swoich panów. Cokolwiek czynisz, mądrze czyń i oczekuj końca. Każdą ideologię rewolucji można pokonać, rozpraszając ludzi w taki sposób, aby rewolucjoniści nie mogli ich użyć dla własnych celów. Pierwszym krokiem jest wyłudnienie miast i brak rąk do niewolniczej pracy, kontrolowanych wyborów i innych form hierarchicznych zamieniających ludzi w prawdziwy, bo żywy kapitał, zamieniany później na fetysz mamona, akcji i obligacji. Zastanów się, czy warto pracować dla kogoś obcego, kto wydziela ci twoje prawa i pieniądze. Zastanów się, czy warto głosować tylko dlatego, że prawo nakazuje wybrać tobie co kilka lat nowego pana żyjącego w raju twojego piekła. Przecież nie musisz mieć swojego pana Boga, pana szefa, możesz być naprawdę wolny, bo wolność to równość. Cywilizacja kruszy się i zamienia się powoli w pył i tylko od was zależy, jak szybko to nastąpi. Dydymus Akademia Filozoficzna Dydymusa H T T P S S Liga Świata Samostanowienie i Samoograniczenie H T T P.